When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Kochani, mam taki długi szal, szal, chustę właściwie, taką zwykłą, prostokątną. Ubieram ją, zakładam tak zwyczajnie, równo. Jedną część zostawiam w ten sposób, zakładam, a drugą zakładam pod, pod spód. O tak. Tutaj sobie marszczę ładnie. Tą pod spodem dzielę na pół i wkładam jedną końcóweczkę do środka i drugą końcóweczkę do środka. W tym miejscu zawiązuję. I układam. Robię takiego kwiatuszka. Rozkładam po prostu. Widzicie? Tą część, żeby nam nie spadała z ramiona, wkładam pod spód, wyciągam. I jak lubicie, bo ja na przykład lubię mieć chustę na ramieniu, to ją zostawiacie. Jeżeli nie, wkładacie tutaj pod spód. Ja sobie ją zostawię, bo lubię mieć coś na ramieniu, bo to też fajnie, słuchajcie, wygląda. I tutaj tego kwiatuszka jeszcze poprawię.
Cześć kochani, witajcie serdecznie w drugim takim dłuższym filmiku, jak zawiązać fajnie chusteczkę. Tym razem pokażę Wam, jak zawiązać chustę, taki szalik na płaszcz z kołnierzykiem. Wcześniej były stójki, teraz zrobię to starając się zakryć tutaj, bo wiadomo, że zawsze jak jest kołnierzyk, to tutaj mamy szyję odsłoniętą. I postaram się fajnie zawiązać chustę, zasłaniając właśnie szyję. I zobaczcie, jak fajnie wygląda. Założę płaszcz. Albo zostawiacie, jak nie lubicie mieć nic na ramieniu, to zostawiacie, zakrywacie płaszczem po prostu. Ja sobie wyciągnę, bo lubię, jak już mówiłam, lubię mieć coś na ramieniu, więc wyciągam ją. Ale wy możecie właśnie zostawić pod spodem. I tym kwiatkiem zakrywacie cały dekolt. Słuchajcie, ja mam na ramieniu, bo lubię, ale jak nie lubicie, to już mówiłam, schować. I wtedy już nic nie macie na ramieniu. I tak to wygląda. Kochani, sposób drugi. Też długi szal wrzucam na siebie. I na tak zwaną krawatkę, słuchajcie, tu mniej, tu więcej. Zawijamy Teraz przez, przekładamy przez tutaj, przez, przez ten jeden, yy, przez tą jedną, yy, no przez to jedno. <laughs> I teraz zawijamy jeszcze raz, zasłaniamy pięknie, układając oczywiście, żeby tutaj ładnie nam wyszło. Tak. Teraz wychodzimy tu. Tak. I chowamy ją, tą, tą resztę, co nam została tutaj. Zobaczcie. Teraz układamy pięknie. Tu sobie regulujecie, za to trzymacie, regulujecie, zobaczcie, ile chcecie. Widzicie? Ściąga się tak jak krawatka, dosłownie tak jak krawatka. Układamy pięknie, w zależności gdzie ją chcemy, ile chcemy szyi zasłonić, także fajne to jest. Marszczymy pięknie, zobaczcie. Tak wygląda. Ja strasznie lubię ten sposób, słuchajcie. Tutaj też poprawiamy. Bardzo fajnie wygląda do płaszczyka. Właśnie z kołnierzykiem. Zobaczcie. No, wygląda cudnie. I teraz, kochani, jak macie kołnierz z misiem, yy, płaszcz, kurtkę, yy, po prostu yy, zamiast zwykłego kołnierza, no jest misiek. Tutaj już nie trzeba, yy, moim zdaniem, dawać dużej chusty, dużego szala. Wystarczy yy, taka, taka mała, cienka chusteczka. Zaraz zobaczycie, jak ją fajnie ułożę. Czyli, kochani, kwadratową chusteczkę składam w trójkąt i teraz ją składam w taki pasek, czyli ten trójkąt. I jeszcze raz.
I jeszcze raz. Widzicie? Taki pasek. Zakładam na szyję. Równo. <laughs> Tak. I będzie mi potrzebna gumka. Taka zwykła gumka. Tutaj ją spinam gumką. Tak, dwa razy. Może wystarczy. I tutaj układam chusteczkę. W zależności ile potrzebujecie. Zobaczcie, jak fajnie. Wystarczy zwykła gumka. Akurat tu jest metka, więc o. O, nie chcę, żeby tej metki czarnej było widać. I słuchajcie, ubieram płaszczyk. Wzięłam czerwoną chusteczkę, żebyście dokładnie widzieli, jak to wygląda, to wiązanie. Bardzo proste, a fajne. I takie szybkie. Zobaczcie, jest futerko. Futerko jest cieplutkie, więc tutaj nie musi być już y, za dużo tej chusty, prawda? I tak to, słuchajcie, wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mnie bardzo się podobają te wiązania chusteczek i szalików. Kochani, na koniec jeszcze jedno bardzo, bardzo proste wiązanie, tym razem gruby szalik. No gruby szalik, tutaj nie ma cudów, musimy się grubym szalikiem otulić. Ja proponuję, rozkładamy go na plecykach. Tutaj zostawiamy taką długość, jaką chcemy z jednej strony. Tutaj zostawiamy dłuższy, dłuższy szalik.
Mniej więcej coś takiego. I słuchajcie, robimy tutaj pętelkę. Może tak. O tak czy tak, wszystko jedno. W każdym razie robimy pętelkę, przez którą przekładamy tą krótszą końcówkę. Ten, tą dłuższą część zakładamy na ramię. Pod, żeby nie spadł, zakładamy pod, pod tą pierwszą warstwę. Tak. I tutaj układamy, słuchajcie. Zobaczcie, kochani, rewelacja. Jak mamy y, założony tutaj pięknie ułożony szalik, grzeje nam ramiona. Zobaczcie na frędzle, zwróćcie uwagę na frędzle, jak idą z góry w dół. Zobaczcie. I na plecach to samo. Słuchajcie, no pięknie, rewelacyjnie. Jesteśmy otuleni i przy okazji mamy zrobione ładne wiązanie szalika. Także polecam, kochani. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Kochani, jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo, że jesteście. Dziękuję za wszystkie łapki, za oglądalność. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnych filmików. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.